Cześć, jestem Quad i witam was w kolejnym, a raczej można powiedzieć, że pierwszym Q and A. W ostatnim, e, powiedzmy, prologu Q and A zadaliście kilka tam pytań, mieliście na to miesiąc, więc trochę tam dużo czasu i dzisiaj postaram się odpowiedzieć na część z nich. Mm, jeśli bardzo chcieliście usłyszeć, e, odpowiedź do swojego pytania i nie zdążyłem, e, na nie, na nie powiedzmy odpowiedzieć, można powiedzieć, że nie zdążyłem, em, to najpewniej albo sądziłem, em, że, że jest bezsensowne, y, i jakieś tam głupie albo coś w tym stylu, albo po prostu nie miałem czasu, żeby na to odpowiedzieć, bo pomyślałem, że Q and A będzie za długi. W każdym razie, em, zawsze możecie, em, spróbować w, pod tym filmikiem złożyć jeszcze raz, e, to samo pytanie. Em, jeszcze jedno na sam początek. E, w, jest dzisiaj tak naprawdę dziesiąty albo jedenasty, nie wiem, jak mi się uda z tym wrzucić. Niestety nie zdążyłem w siódmy, e, si-, tego całego, całego siódmego września wrzucić ten odcinek. Września, jakiego września? E, października. Wrzesień był już. Już ho, ho, daleko. Em, więc przepraszam ze względu na, e, te całe problemy techniczne i te sprawy. Szczegółów raczej, e, ze szczegółów raczej się spowiadać nie będę. Em, w każdym razie lecimy z pierwszym pytaniem. Nad jakimi typami gier spędzasz najwięcej czasu? E, bardzo interesujące pytanie zadane przez Natira. Em, więc odpowiedź jest dosyć oczywista. No cóż, e, większość, no może nie większość, ale naprawdę spora część z was powinna wiedzieć. Są to gry zdecydowanie R P G, ewentualnie, nie wiem, niektóre M M O R P G, chociaż nie no, M M O aż tak bardzo nie lubię, ale głównie R P G. Po prostu mój ulubiony ze wszystkich typów gier, em, taki powiedzmy Skyrim. Przegrałem w niego, jak tu mi Steam pokazuje, ponad dwieście pięćdziesiąt godzin. Em, zdarzyło mi się zagrać kilka razy od nowa, instalowałem sobie mody, te ze Steama i te, te, te osobne. Ogólnie świetna zabawa. Em, co prawda w dodatki jeszcze nie grałem, ale może to być nawet też fajny motyw, chociaż głupie jest to, że dodatki są w cholerę drogie, a tak bardzo mało godzin gry dodają. No ale cóż, e, gry R P G takie jak na przykład Skyrim właśnie, czy na przykład Gothic, w którego grałem tysiące razy. I jak możecie też zauważyć, jestem w trakcie nagrywania. Powiedzmy, można powiedzieć, że byłem w trakcie nagrywania, ale oczywiście seria najpewniej będzie kontynuowana. E, Gothica dwójkę z dodatkiem, z dodatkiem, tfu, z modem Returning. Tak więc, e, jak na razie gra mi się w to naprawdę ciekawie. Em, więc tak, oprócz tego jeszcze też na przykład z R P G-ów grałem w, mm, Fable'a. Niedawno tak naprawdę grałem w Fable'a, ale, e, grało mi się po prostu świetnie. Najlepsza część, e, przynajmniej według mnie, z tego wszystkiego to była Arena.
Tak, e, oprócz tego jakieś takie specjalne R P G, które mi zapadły w pamięć, takie... No oczywiście są też całe te nowoczesne R P G, czyli wiecie, w taki, takim nowoczesnym świecie. Ale to, to już według mnie nie to samo. Te R P G za czasów średniowiecza. No, yy, oprócz tego tak sobie teraz przeglądam i nie widzę niczego lepszego oprócz sagi Gothica, czyli jedynka, dwójka, trójka, trójka tam trochę mniej, yy, samego Skyrima. O, przydałoby się też wreszcie zagrać w jakiegoś tam innego Tesa. W sensie, że inną część yy, The Elder Scrolls. Tak jak na przykład to jest Skyrim piąta część, to ja bym sobie bardzo chętnie pograł na przykład w Morrowinda, Obliviona, a w T S, jak to było? The Elder, The Elder Scrolls Online, chyba tak, to no nie dziękuję, jak dla, jak dla mnie troszkę za drogie. W każdym razie już e, odpowiedziałem na to pytanie, więc możemy lecieć dalej. Jak minęły wakacje? Cóż, miło, że pytasz, bo em, oprócz tej, e, tego złamania ręki i przesiedzenia pierwszej połowy lata w gipsie, a drugiej połowy e, poświęcenia wam, moim kochanym widzom, na nagrywanie filmów, można powiedzieć, że całkiem nieźle. Tak. Czy zrobię gildyjny specjal na sześćdziesiąt dziewięć, na sześćdziesiąty dziewiąty level? Cóż, troszkę za późno, bo który teraz mam, aż sobie spojrzę. Um, osiemdziesiąty ósmy. A, tam takie małe opóźnienie, cóż. No nieważne dalej. Gdzie mieszkasz? Cóż. No skoro już mam podać e, moje miejsce zamieszkania, no to od razu też podam adres i najlepiej godzinę, w której będę wolny i tak dalej, i tak dalej, co? <laughs> Pewnie od razu. Em, w każdym razie mogę wam po- powiedzieć, że mieszkam w Świętokrzyskim. Tyle. <sighs> Wiedziałem. Po prostu wiedziałem. Masz rację, Erneście. Dokładnie. Chuj. Co jest według ciebie straszniejsze? Slender czy Swamp Simulator? Jak dla mnie ani ta gra, ani ta gra nie jest ani... No może... No po prostu według mnie nie jest straszna, tylko dla mnie jest bardziej dla beki. Um, ogólnie jakbym miał wybierać, to chyba Slender. Ponieważ cóż, Swamp Simulator to jest tak naprawdę naprawdę dla beki robione. Tak bardziej dla śmiechu, e, taka powiedzmy podróba Slendera. Sam Slender może nie jest zbytnio straszny samym sobie, ale są e, naprawdę takie dosyć straszne przeróbki Slendera, powiedzmy nowsze wersje, takie bardziej profesjonalne, które są naprawdę straszne, niektóre są takie fabularne. I no tak, więc ja bym miał wybierać to chyba Slender. Dalej. <laughs> What the fuck? <laughs> O, ta, bardzo śmieszne. Em, czy nagrasz do serii gameplay em, Pirate sto jeden, czy jak kto woli Pirate sto jeden? Em, wiem, że to jest oczywiście gra mniej więcej podobna do Wizarda sto jeden, która jest, y, czyli serii prowadzoną przed, przeze mnie na moim kanale. E, Wątpię, żeby dorówno-, dru-, pff, wątpię, żeby dorównywała tej zajebistości Wizardowi, ale no cóż, przydałoby się sp-, spróbować. Jeszcze nigdy w tą grę nie grałem, obejrzałem tylko raz tam trailer czy coś tam kiedyś, tak dla sprawdzenia. Em, niezbyt bardzo mi się spodobało, bo po prostu pomyślałem, że to nie to samo co, e, Wizard, ale można by było spróbować. Może mógłbym kiedyś nagrać z tego gameplaya na ślepo. No, mógłby być dobry pomysł, ale em, cóż, gameplaye czy tam też i let's playe na ślepo nigdy, no może nie nigdy, e, nie, nie zawsze wychodzą dobrze, bo nie wiem, czego się mam spodziewać, e, ale w każdym razie spróbuję, spróbuję jeszcze tam kiedyś, e, nie wiem czy nie, nie no, teraz tak od razu to nie, bo jak pewnie większość z was wie, mam, e, przerwę. Jak nie wiedzieliście o tym, to proszę bardzo, zapraszam do ostatniego, e, audiologa. Ale przy okazji, jak już, e, jesteśmy przy temacie przerwy, em, zauważyłem, że strasznie dużo ludzi, nawet mój własny brat, em, bardzo chcą powrotu mojego, powiedzmy, końca przerwy. Tego się nie spodziewałem. Myślałem, myślałem, że ogólnie całkowicie to olejecie. Myślałem, że nie nagrywam tak dobrze, że po prostu, że po prostu będziecie tak wyczekiwali mojego powrotu, ale cóż, to mi dało jakąś tam motywację, może powrócę. Em, I planuję też jedną taką nową serię, której pewnie będę żałował, ale ech, trzeba próbować. W każdym razie dowiecie się niedługo, naprawdę. Szybko się domyślicie, o co mi chodzi. E, w każdym razie lecimy dalej z pytaniami. Jaki kolor jest twoim ulubionym? Em, niegdyś to był fioletowy, później to był czerwony, ale teraz naprawdę polubiłem taki zielony. Taki naprawdę, naprawdę fajny zielony. Tak, no, nie taki jaskrawy, nie też ciemny, po prostu taki średni zieleń, tak. Taka średnia zieleń. Tak po prostu. Lubię ten kolor. Tak. No nieważne. Lecimy dalej. I ostatnie pytanie, bo pomyślałem sobie, że, e, będzie tak dziesięć pytań na odcinek, tak więc mamy już, e, dziesiąte pytanie. Ulubiony przedmiot w szkole. Em, naprawdę kiedyś, cóż, kiedyś bardzo, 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 bardzo uwielbiałem informatykę. No cóż, nadal bym ją lubiał, gdyby nie to, że w trzeciej klasie gimbazy już nie ma informatyki. <laughs> No, no, to, to tam się znajdowałem.
To, to tam było to, co lubiałem, ale no cóż. Wszystko zabrali. Ale teraz jak sobie tak pomyślę, to myślę, że moim ulubionym przedmiotem w szkole jest... Kurczę, no jaki przedmiot taki się powiedzmy... No tak powiedzmy nie mogę się doczekać. Liczy się przerwa? <laughs> No cóż, chyba raczej nie, tak więc... Mm, mm, to nie, to nie. A może jakaś z przyrodniczych? Nie bardzo. Nie lubię szkoły. Jak tu wybrać coś fajnego w szkole, jak nic, jak no... Powiedzmy, że wychowawcza, tak. <laughs> Wychowawcza jest moim ulubionym przedmiotem w szkole. Liczy się. Hmm, dziękuję. No więc tak, to chyba wszystko i jeszcze tylko sprawdzę, czy nie ma niczego jakiegoś tam ciekawego, który ym, nie chciałbym ominąć. Właściwie to... Chwileczkę. Myślę, że tak. W każdym razie ym, myślę sobie, że sobie teraz zakończymy. Przypominam, że pod tym filmem możecie zadawać kolejne pytania. Ym, poczekam właśnie do następnej, do następnego siódmego i właśnie prosiłbym was, żebyście uzbierali te całe dziesięć porządnych pytań. Tak więc naprawdę zapraszam do wysilenia swojej wyobraźni i wymyślenia czegoś naprawdę głupiego. Głupiego? Nie, właśnie nie. Proszę nie głupie pytanie. Czegoś właśnie mądrego. Czemu powiedziałem głupiego? Nie coś takiego jak... No, wiadomo. Um, tak więc cóż, pojawiły mi się tutaj też takie pytania typu lubisz placki, takie głupoty. Tak więc ja podziękuję za takie pytania. Jest to była też, właśnie teraz sobie zauważyłem, że były um, inne takie dosyć ciekawe pytania, na których mógłbym się wypowiedzieć, ale to może już w następnym Q and A jakby zabrakło na... W, w następnym, jakby w tym odcinku zabrakło um, właśnie kilku pytań do następnego, żeby się uzbierało dziesięć, to skorzystam z tych tutaj. Um, w każdym razie myślę, że sobie się teraz pożegnamy, tak więc standardowo zachęcam do komentowania i subskrybowania. Wkrótce pojawi się jeden taki dosyć ciekawy film, może nawet jeszcze w ten weekend. Eee, w każdym razie, cześć.